Niech będzie odpalony. Dzisiaj parę słów o projekcie kosza, a konkretnie o motocyklu. Żeby lepiej znosił on jazdę z koszem, trzeba było również w samym motocyklu poczynić parę przeróbek, parę zmian. Dzisiaj parę słów właśnie o tym. Zapraszam. Motocykl stoi już praktycznie gotowy do zamontowania drugiej części subramy, bo pierwsza już jest. Oraz brakuje mu jeszcze zbiornika. Nie zakładałem go po zimowych serwisach, żeby mi nie przeszkadzał. Nie będę się stresował tym, że coś się obije albo porysuje. Ale do rzeczy. Przeróbki, które poczyniłem w motocyklu, żeby przystosować go do ciężkiego ruskiego kosza. Po pierwsze, amortyzator. Niestety trochę pośpieszyłem się z jego montażem, więc nie pokażę Wam konkretnie, co zrobiłem, ale mogę Wam to wytłumaczyć na przykładzie tego tutaj, który mam. Jak widzicie, napięcie wstępne sprężyny jest skręcone na maksa, więc tutaj ten tłoczek ścisnął sprężynę o około dwanaście milimetrów. Taka jest różnica między najmiększym a najtwardszym położeniem w tej regulacji. Mi chodziło o to, żeby amortyzator utwardzić, więc został dotoczony pierścień o grubości konkretnie piętnastu milimetrów, który został zainstalowany tu pod sprężynę. Dzięki temu w tej chwili na odpuszczonym napięciu wstępnym w amortyzatorze, który tam jest zamontowany, sprężyna jest napięta trochę bardziej niż w oryginale na najbardziej napiętym. Motocykl zrobił się po prostu twardszy. Mam nadzieję, że regulacja, którą jeszcze będę miał tutaj, pozwoli mi na dostosowanie twardości tylnego zawieszenia do wózka bocznego. Oprócz tego mój motocykl jest w tej chwili trochę wyższy. Przerobiłem amortyzator również w ten sposób, że odciąłem po prostu tą główkę i wspawałem tutaj sześciomilimetrowy dystans. Amortyzator zrobił się dłuższy. Jest teraz mniej więcej takiej długości jak oryginalny amortyzator z tysiąc sto pięćdziesiąt Adventure, który fabrycznie jest wyższy i ma inny amortyzator. Następną rzeczą, która została zmieniona, to dodałem drugą pompę hamulcową hamulca tylnego. Teraz dźwignią nożną będę obsługiwał dwie pompy. Jedną oryginalną moto-, z motocykla, drugą taką samą zresztą, yy, którą dołożyłem, która będzie obsługiwać koło kosza. Mój motocykl jest wyposażony w A B S, ten A B S działa i będzie sobie działał dalej. Hamulec, y, koła kosza będzie zupełnie osobnym układem. Częścią wspólną będzie tylko ta dźwignia. Dozowalność hamulca kosza będę regulował tu na tych śrubkach. Będę mógł sobie ustawić, który mo-, który hamulec będzie brał szybciej i bardziej. Czy tylnego koła motocykla, czy koła kosza. Następną rzeczą, którą zmieniłem, to dyfer. Nie wiem, czy wiecie, ale, y, różne motocykle tysiąc sto, tysiąc sto pięćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt miały różne przełożenia dyferencjałów. Najszybszy dyferencjał zapewniający największą prędkość maksymalną był w R tysiąc sto S, najbardziej sportowym, y, z rodziny czterozaworowych, y, bokserów. Natomiast, y, najwolniejszy dyferencjał z najkrótszym przełożeniem był montowany w policyjnych R osiemset pięćdziesiąt. Niestety nie udało mi się kupić takiego z, przepraszam, R T osiemset pięćdziesiąt policyjnych. Niestety nie udało mi się kupić takiego, y, dyferencjału, ale kupiłem dyferencjał z R T osiemset pięćdziesiąt, który jest i tak ciutę krótszy niż, y, oryginalny G S-owy z G S-a tysiąc sto pięćdziesiąt. Będę miał więc, y, troszkę lepszy zryw, który przyda się przy, y, ruszaniu cięższym zaprzęgiem, ale za to będę, y, miał trochę niższą prędkość maksymalną. Szczerze mówiąc, nie planuję za często jeździć, y, po dwieście na godzinę z koszem, więc ta prędkość maksymalna mnie nie boli. Kolejną zmianą jest wstawienie tutaj blaszki, takiej dosyć grubej, to jest, y, dziesięciomilimetrowa blaszka, która została przyspawana tutaj do subramy. Tu jest tylne mocowanie, y, tylny odciąg kosza oraz będzie tutaj mocowana również na tej samej osi, mm, tylna część subramy, żeby, y, tutaj ją trochę usztywnić. Jeżeli chodzi o przednie zawieszenie, to po prostu utwardzę je tutaj na regulacji i na razie nie będę czynił tutaj żadnych przeróbek. Zobaczymy, co będzie się tam działo. To w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o przeróbki w samym motocyklu. Może jeszcze to, że oczywiście zniknie oryginalna, w zasadzie już zniknęła oryginalna płyta pod silnik i nie będzie centralnej podstawki. To chyba wszystko na dzisiaj. Oczywiście dziękuję za uwagę i do zobaczenia.